Hallo, drodzy uczniowie i uczennice, witajcie na lekcjach języka niemieckiego z Grzegorzem. Dzisiaj chciałbym Wam objaśnić zagadnienie gramatyczne, <clears throat> które nazywa się Präpositionen mit Dativ und mit Akkusativ, czyli przyimki z datywem i z akuzatywem. Nazywają się one też, można nazwać je Wechselpräpositionen. Chciałbym najpierw zaprezentować Wam te przyimki. Die Katze ist über die Badewanne. A, to może sobie wiemy.
Die Katze ist über der Badewanne.
Chciałbym, żebyście skupili się najpierw nie na całym zdaniu, tylko na tych przyimkach, które tutaj są. Über. Über oznacza ponad. Weiter.
Die Katze ist in der Kommode.
Die Katze ist in der Kommode. Przyimek in oznacza w.
Die Katze ist auf dem Tisch.
W tym przypadku przyimek auf oznacza na.
Die Katze steht an der Tür.
An oznacza przy.
Die Katze spielt neben dem Sessel.
Neben heißt obok.
Die Katze sitzt vor dem Fernseher.
Vor, przed.
Die Katze putzt sich zwischen dem Tisch und dem Sessel.
Zwischen, pomiędzy.
Die Katze liegt unter dem Stuhl.
Unter, pod.
Die Katze sitzt hinter dem Sessel.
Hinter bedeutet za, oznacza za. Tutaj zaprezentowałem wszystkie przyimki, które będę dalej objaśniał. Tutaj akurat w tym przypadku te przyimki są z datywem, czyli z celownikiem. Zaraz powiem, o co chodzi, dlaczego z biernikiem, dlaczego z celownikiem.
W języku niemieckim występują przyimki, które łączą się albo z celownikiem wo, gdzie, albo z biernikiem akuzatyw wohin, dokąd. Celownik to jest datyw. Jeżeli zadamy pytanie gdzie, tak jak było to tutaj na tym obrazku, który teraz widzieliście, gdzie znajdował się ten kot, ten kot był w bezruchu. Dlatego jest pytanie wo, gdzie i jest to bezruch. Jeżeli natomiast dany przyimek występuje z biernikiem, pada pytanie wohin, czyli dokąd. I to jest ruch w określonym kierunku. Czyli jest ruch i jest bezruch. Tym się różnią te przyimki pomiędzy biernikiem i celownikiem. I jeszcze jest tutaj bardzo ważna sprawa. Ja zaraz będę te zdania tutaj czytał, porównywał. Proszę zwrócić uwagę na najważniejszą z tych rzeczy, czyli na czasowniki, które tutaj są. I pierwszy przyimek an, przy albo na, jeżeli chodzi o pion. Tutaj za chwilę przekonacie się w zdaniach, będą te przykłady podane. Anna sitzt an dem Tisch. Anna siedzi przy stole. Am jest formą tak zwaną ściągniętą, czyli zamiast an dem można napisać am. I ten przyimek an w tym momencie jest w celowniku. Co to oznacza, że on jest w celowniku? To oznacza, że rzeczownik, który występuje po tym przyimku, w tym przypadku Tisch, w podstawowej formie w mianowniku jest rodzaju męskiego. Czyli tu można zapisać rodzaj męski to jest der. Der. I ze względu na to, że zdanie to Anna sitzt am Tisch jest w bezruchu, ten bezruch zależy głównie od czasownika. W tym przypadku jest czasownik sitzen, czyli siedzieć. Jeżeli ktoś siedzi, jest to bezruch. Nie wykonujemy ruchu i wtedy po tym przyimku an rzeczownik, który występuje, jest w celowniku. Co to oznacza, że on jest w celowniku? W podstawowej swojej formie jego rodzajnik jest der. Pokażę Wam tutaj tabelę. To jest ta podstawowa forma.
Proszę bardzo, nominatyw, czyli mianownik i rodzaj męski to jest der. W celowniku ten rodzajnik der rodzaju męskiego zamienia się na dem. Dlatego tutaj jest zamiast der napisane dem, czyli Anna sitzt am Tisch, inaczej an dem Tisch, to jest forma ściągnięta. Ta zamiana mianownika na celownik to jest tak, jakbyśmy to słowo stół odmienili w języku polskim przez przypadki. Z tą różnicą, że w Polsce odmieniając stół przez przypadki byłoby na przykład, że Ania siedzi powiedzmy w polskiej odmianie przy stole, czyli zmienia się ten rzeczownik, jest dodawana końcówka. W języku niemieckim natomiast, żebyśmy nie powiedzieli, że Ania siedzi przy stół, tylko przy stole, ten rodzajnik zamienia się z der, z tej podstawowej formy, na dem. Tak mniej więcej to wygląda. I teraz to samo zdanie, jeżeli byśmy chcieli wprowadzić w ruch, bo tutaj mamy bezruch, powtarzam, bezruch, jeżeli byśmy je chcieli wprowadzić w ruch, to musimy zamienić ten czasownik sitzen, siedzieć, na czasownik sich setzen, czyli siadać. I wtedy jest wykonywany ruch. Anna siada przy stole. I w tym przypadku jest biernik. Co to oznacza? Że ten rzeczownik, którego rodzaj jest w mianowniku w tej podstawowej formie der Tisch, w bierniku zamienia się na den. Spójrzmy jeszcze raz w tabelę, która tutaj to obrazuje. Rodzaj męski, der, w bierniku zamienia się na den. I to jest taka różnica pomiędzy zdaniem, pomiędzy tym przyimkiem an w celowniku, a w bierniku. Drugie zdanie, das Bild hängt an der Wand. Obraz wisi. I teraz my mówimy w Polsce na ścianie, a Niemcy mówią przy ścianie, no bo to an jest, czyli w pionie wisi przy ścianie, tak można to tłumaczyć.
I to jest bezruch, bo ten obraz sobie wisi bez ruchu. I teraz, żeby wprowadzić ten obraz w ruch, coś się z nim działo, no musi być jakaś osoba, która ten obraz coś z nim zrobi. I w drugim zdaniu ich hänge das Bild an die Wand. Ja wieszam obraz na ścianę. I tutaj po raz kolejny objaśnię. Wand w podstawowej formie to jest die Wand. Die Wand. Poprzez to, że jest tutaj bezruch, jest pytanie, gdzie ten obraz wisi. To jest ważne pytanie, gdzie ten obraz wisi. Wo. Rzeczownik ściana musi swój rodzajnik zamienić z mianownika podstawowej formy na celownik. I teraz jak to wygląda w tabeli? Rodzaj żeński. W nominatywie w mianowniku jest die, a w celowniku jest der. W kolejnym zdaniu będzie zdanie w bierniku, czyli ta ściana rodzaju żeńskiego w bierniku, nic się tutaj z nią nie zmieni, będzie również die. I tutaj mamy to samo, czyli die Wand pozostał niezmieniony, ponieważ w bierniku ma taki sam rodzajnik. Ja wieszam obraz na ścianę. Tutaj pojawiła się. I tu jest jeszcze jedna ciekawostka. Otóż czasownik hängen i tu jest również hängen. Otóż te czasowniki są takie same, ale oznaczają co innego. Czyli to jest taki homonim, który wygląda tak samo, ale znaczy coś innego. W tym przypadku jest wisieć, a tutaj wieszać. Te czasowniki różnią się od siebie, ale to już w innej odmianie, w czasie przeszłym. Kolejny przyimek auf, na. Bardzo prosty przyimek na. W poziomie coś leży. Das Buch liegt auf dem Schreibtisch. I znowu istotnym jest czasownik. Leży, jest bezruch. Książka leży na biurku. Biurko jest rodzaju męskiego, podobnie jak w tym przypadku der Schreibtisch zamienił się na dem. Drugie zdanie Sven legt. I to jest ważne, kładzie. Legen to jest kłaść. Sven legt das Buch, kładzie książkę, auf den Schreibtisch. I teraz tutaj Rodzajnik der w rodzaju męskim zamienił się na den w bierniku. Taka jest zamiana. Der zamienia się na den. Możemy jeszcze tutaj raz podejrzeć tą tabelę. W rodzaju męskim der w nominatywie, w mianowniku, w akuzatywie, czyli bierniku, zamienia się na den. Kolejny przyimek hinter, czyli za. Die Lampe steht hinter dem Bett. Kolejny ważny czasownik stehen, bezruch. Stoi za łóżkiem. Łóżko jest rodzaju nijakiego das. W rodzaju nijakim das zamienia się tak samo jak w rodzaju męskim der na dem. W tym przypadku das zamienia się na dem. I w kolejnym zdaniu tylko w bierniku, no musi tutaj lampa stoi, a tu trzeba użyć jakiejś osoby, żeby tą lampę co postawiła, czyli ich stelle die Lampe hinter das Bett, czyli ja stawiam lampę za łóżko. I w tym przypadku był czasownik stehen, a tu mamy czasownik stellen. Stehen stać, a stellen stawiać, czyli wykonuje się ruch. Tutaj jest bezruch. I dalej das, podobnie jak w tym przypadku die, w bierniku się nie zmienia. Jest das Bett i w bierniku jest również das Bett. Zobaczmy, bo to jest praktycznie ostatni już, bo już patrzyliśmy rodzaj męski, rodzaj żeński, teraz był nijaki. Łóżko było das Bett, zamieniło się na dem w celowniku, a w bierniku pozostało das. Kolejne. In, w albo do. <clears throat> Der Schlüssel steckt im Schloss. Forma ściągnięta in dem można zapisać krótko jako im. Klucz tkwi w zamku. Stecken tkwić i tu podobnie jak hängen, tu również stecken jest takim samym czasownikiem, tak samo wygląda, tylko no, inne ma znaczenie. Ale jeszcze tu wróćmy do tego zdania. Schloss jest rodzaju nijakiego, das Schloss, rodzaj nijaki w celowniku zamienia się na dem. I tutaj potrzeba znowu osoby, która by wykonała ruch. Wzięła ten klucz i co? Włożyła go do zamka, czyli ja wkładam i stecke, ważny jest czasownik, den Schlüssel, wkładam klucz ins Schloss, do zamka. Zamek w bierniku jest das Schloss, nie zmienia się.
Neben, obok. Sie sitzt neben der Oma. Sitzen już było w pierwszym zdaniu. Ona siedzi obok babci. Babcia, rodzaj żeński, die Oma, zamienia się na der w celowniku, natomiast w bierniku pozostaje die. Natomiast tu jest ważny czasownik. Tu jest sie sitzt neben der Oma, a tutaj sie setzt sich. Ona siada obok babci. Sich setzen. Unter. Der Hund liegt unter dem Sessel. Pies leży pod fotelem. Fotel, der Sessel, rodzaj męski zamienia się na dem. Czasownik liegen, który już był omawiany. Der Hund legt sich. Tylko tutaj jest troszkę inna konstrukcja czasownika legen. Tu było we wcześniej Sven legt das Buch, czyli Sven kładzie, a tu pies kładzie się. Unter den Sessel, pod fotel, der zamienia się na den w bierniku. I tu jest kolejna odsłona czasownika legen, czyli mamy liegen po jednej stronie, a po drugiej jest sich legen albo samo legen. Über, nad, ponad. Das Poster hängt über dem Bücherregal. Plakat wisi nad regałem z książkami. Bücherregal to jest das Regal, das Bücherregal zamienia się na dem, rodzaj nijaki, Marie, osoba, hängt das Poster, wiesza plakat über das Bücherregal, wiesza plakat nad regał z książkami. Das Regal nie zmienia się w bierniku, pozostaje das. Vor. Der Sessel steht vor dem Fernseher. Vor oznacza przed, czyli fotel stoi przed telewizorem. Fernseher, der Fernseher zamienia się na dem, rodzaj męski, czasownik stehen, a w drugim zdaniu musi być ruch, czyli ich stelle, ja stawiam den Sessel, ten fotel, vor den Fernseher, przed telewizor stawiam, wykonuję ruch. Telewizor rodzaju męskiego w bierniku jest den. Zwischen, między. Der Tisch steht zwischen dem Bett und dem Schrank. Stół stoi między łóżkiem, łóżko już było wyżej, und dem Schrank i pomiędzy szafą. Szafa jest rodzaju męskiego, der zamienia się na dem. I teraz ktoś stawia, on stawia, er stellt den Tisch zwischen das Bett und den Schrank. Pomiędzy łóżko a szafę i tutaj das pozostaje niezmienne w łóżku, a der zamienia się na den w bierniku.
W dalszej części chciałbym pokazać te czasowniki, które tutaj były tak przeze mnie podkreślane. Tu jest takie zestawienie tych czasowników. W celowniku celownik dativ, pytanie wo, czyli gdzie, i do tego można przypasować czasowniki, które są w bezruchu, czyli wisieć, hängen, leżeć, liegen, stecken, tkwić, sitzen, siedzieć, stehen, stać. Natomiast podobne czasowniki, a niekiedy te same w wyglądzie, w pisowni, oznaczają coś innego. W tym przypadku jest ruch. Wieszać, <clears throat> kłaść się, kłaść albo kłaść się, dlatego to sich jest w nawiasie, stecken wkładać, sich setzen siadać albo setzen sadzać. Tu kogoś sadzać albo siadać i stellen stawiać. I na końcu jest informacja o formach ściągniętych. Niektóre przyimki tworzą wraz z rodzajnikiem określonym tak zwane formy ściągnięte. Formy am, czyli an dem, ans, an das, im, in dem, ins, in das występują zarówno w języku literackim, jak i w języku potocznym. Na zakończenie chciałbym Wam pokazać, jak łatwo można nauczyć się tych przyimków. Ja nazywam to systemem głowy. Posłużę się tutaj pewnym filmikiem. Proszę popatrzeć, jak to wygląda, jak to można w systemie głowy pokazać i nauczyć się tych przyimków.
Hallo Leute, ich heiße Belli und heute zeige ich euch, wie ihr euch die Wechselpräpositionen merken könnt. Los geht's! Vor, hinter, unter, über, auf, neben, an, zwischen, in. Okay, viel Spaß! Tschüss!
Und ich sage auch euch danke für eure Aufmerksamkeit. Dziękuję za waszą uwagę. Mam nadzieję, że wam się lekcja podobała. Żegnam się z wami słowem pasującym do tego, czyli tschüss!